Francis Hodgson Barnett Tajemniczy ogród. Powieść dla młodzieży Tłumaczenie Jadwiga Włodarkiewiczowa. Rozdział dziewiętnasty Nadeszła chwila. Po doktora Krajwena posłano naturalnie zaraz rano po napadzie nocnym kolina. Wzywano go zawsze zaraz, ilekroć taki napad miał miejsce. Za każdym razem zaś, gdy przyjeżdżał, znajdował bladego, wymizerowanego chłopca leżącego na łóżku. Wstrząsanego przez łkania, nadąsanego i tak zdenerwowanego, że lada słowem gotów był wybuchnąć nowymi łzami. W rzeczy samej, dr Craven nie znosił trudności wiążących się z tymi wizytami. Dlatego przybył tym razem do Mizeltwaite dopiero po południu. Jakże się ma? spytał pani Medlock, podrażniony. Pęknął mu kiedy naczynia krwionośne w takim napadzie. Cała choroba tego chłopaka to histeria i brak panowania nad sobą. Więc panu doktorowi powiem, odparła pani Medlock, że pan doktor oczom swoim nie będzie chciał wierzyć. Otóż ta nieprzyjemna, niepozorna dziewczynka, równie dziwaczna i nieznośna jak on sam, po prostu czary na niego rzuciła. Jak ona to zrobiła? To trudno zrozumieć. Bóg widzi, że nie ma nawet na co spojrzeć, nie słychać jej by się odezwała, a jednak zrobiła to, czego by nikt z nas zrobić nie śmiał. Dziś w nocy wpadła na niego zupełnie jak dziki kot i nogami na niego tupała i kazała mu natychmiast przestać krzyczeć. A tak go jakoś przeraziła, że i ucichł. A dzisiaj po południu. Ale niech pan doktor wejdzie i sam zobaczy. Zupełnie niedowiary. To, co doktor Craven ujrzał, gdy przestąpił próg pokoju swego pacjenta, zdziwiło go istotnie bardzo. Gdy pani Medlock otworzyła drzwi, usłyszał śmiechy i chichotki. Colin siedział na sofie, ładnie ubrany, a siedział zupełnie wyprostowany i oglądał obrazki w jednej z książek przyrodniczych, rozmawiając z ową niepozorną, niemiłą dziewczynką, którą w tej chwili trudno było nazwać niemiłą. Takiej twarzyczka promieniała radością. Widzisz te długie, wijące się niebieskie? Tych jest dużo, mówił Colin. To są delfinium. Dick mówi, że ostróżki wyhodowane sztucznie wołała Mary. Już ich naraz ujrzeli doktora Cravena i zamilkli. Mary siedziała cicho. Colin był zły. Martwię się słysząc, żeś był chory dziś w nocy, moje dziecko, odezwał się doktor Craven, trochę zdenerwowany. Był on w ogóle dość nerwowy. Czuję się teraz lepiej, wiele lepiej, odparł Colin wyniośle, jak młody radza. Jutro lub za dwa dni, jeśli będzie ładnie, wyjadę w moim fotelu do ogrodu. Potrzeba mi świeżego powietrza. Doktor Craven usiadł przy nim, badał puls i przyglądał mu się uważnie. Dobrze, ale musi być bardzo ładnie i ciepło, powiedział. I musisz bardzo uważać na siebie, by się nie przemęczyć. Świeże powietrze mnie nie zmęczy, rzekł młody Laja. Ponieważ zdarzało się niejednokrotnie, że tenże sam młody panicz wrzeszczał w niebogłosy z wściekłości i upierał się, że na powietrzu zaziębi się i umrze, przeto nic dziwnego, że doktor się nieco zdumiał. Myślałem, że nie lubisz świeżego powietrza powiedział. Nie lubię jak jestem sam odparł uradza, Ale moja kuzynka wyjdzie razem ze mną. No i oczywiście pielęgniarka. Oddał doktor Craven. Nie, pielęgniarka w domu zostanie. Rzekł tak wyniośle, że Mary mimowoli przypomniało się, jak wyglądał młody książę hinduski ze swoją szatą naszywaną drogimi kamieniami i z ogromnymi rubinami na ciemnych rękach, którymi znak dawał, ilekroć rozkazywał służbie zbliżyć się do siebie z pokłonami i rozkazy im wydawał. Moja kuzynka wie, jak się ze mną obchodzić. Zawsze mi jest lepiej, ilekroć ona jest ze mną. Ostatniej nocy pomogła mi bardzo, a jeden silny chłopiec będzie pchał mój fotel na kółkach. Doktor Craven przeląkł się nie na żarty. Kto wie, jeśli temu anemicznemu, histerycznemu chłopcu uda się wyzdrowieć, na ten czas on sam straci na zawsze nadzieję odziedziczenia Mizeltwaite. Lecz doktor, jakkolwiek słabego charakteru, nie był jednak człowiekiem bez sumienia i nie chciałby, aby Colin znaleźć się mógł w istotnym niebezpieczeństwie. Dobrze, lecz ten chłopiec musi być silny i staranny, powiedział. No i koniecznie muszę się dowiedzieć pewnych o nim danych. Kto on, jak się nazywa? To Dick, przemówiła nagle Mary. Zdawało jej się, że ktokolwiek zna wrzosowisko, ten oczywiście nie może nie znać Dika. I nie myliła się. Dostrzegła zaraz, że twarz doktora Cravena rozpogodziła się uśmiechem. Ach, więc to Dick, powiedział. Jeśli to Dick, to już mogę być o ciebie spokojny. Silny on i sprężysty, jak te małe koniki stepowe. A przy tym jest rzetelny, odezwała się Mary gwarą. To najuczciwszy, najrzetelniejszy chłopiec w Yorkshire. Mówiła przy tym gwarą Dika i zapomniała się. Czy to od Dika nauczyłaś się tak mówić? spytał doktor Craven, śmiejąc się szczerze. Uczę się tego tak samo, jakbym się uczyła po francusku. Chłodno odparła Mary. To to samo, co gwara tubylcza w Indiach. Ludzie zdolni starają się jej nauczyć. Mnie się tutejsza gwara podoba i Kolinowi również. No dobrze, dobrze, rzekł doktor. Jeśli was to bawi, to sobie mówcie. Szkody wam to nie zrobi. Kolinie. Czy w nocy zażywałeś brom? Nie, odpowiedział Colin. Najpierw nie chciałem zażyć, a potem Mary mnie uspokoiła i uśpiła, opowiadając mi przyciszonym głosem o tym, jakie wiosna w ogrodzie cuda czyni. To pochlebne dla Mary, rzekł doktor Craven, coraz więcej zdumiony, spoglądając na nią z ukosa. Zaś panna Mary cichutko siedziała na krześle, zapatrzona obojętnie w dywan. To widoczne, że ci dużo lepiej, lecz nie wolno ci zapominać. Właśnie że chcę zapomnieć. Przerwał znów młody Radza. Kiedy sam tu leżę i rozpamiętuję, to zaczyna mnie wszystko boleć i myślę o rzeczach takich, od których muszę płakać i krzyczeć, bo takich nienawidzę. Gdyby był gdzie blisko jaki doktor, który by mi kazał zapominać zamiast pamiętać, to chciałbym by go do mnie sprowadzili. I zrobił ruch ręką, która w tej chwili powinna być pokryta rubinami. Kuzynka moja pomaga mi dlatego, że przy niej zapominam. Nigdy jeszcze wizyta doktora Krajwena po napadzie nie była tak krótka. Zwykle zmuszony bywał zostać i przed się brać wiele różnych zabiegów. Tego popołudnia nie przepisał żadnego nowego lekarstwa, żadnych nie dał zaleceń i oszczędzono mu scen nieprzyjemnych. Był bardzo zamyślony, gdy schodził ze schodów, a pani Medlock zauważyła, że był bardzo zakłopotany, gdy z nią w bibliotece rozmawiał. No, prawda, panie doktorze, że to nie do wiary? Rzekła nieśmiało. To pewna, że zaszedł zwrot w całej sprawie, odparł doktor. A nie można zaprzeczyć, że teraz znacznie mu lepiej. Myślę, że Zuzanna Sowerby ma rację, mówiła pani Medlock. Wczoraj zatrzymałam się u niej jadąc do Twain i pogawędziłyśmy trochę. A ona powiedziała tak: No dobrze, saro Anno, być może, że ona nie jest dobra i może nieładna, ale zawsze to dziecko, a dziecko ciągnie do dziecka. Zuzanna Sowerby i ja chodziłyśmy razem do szkoły. To najlepsza pielęgniarka, jaką znam, rzekł doktor Craven. Jak tylko ona jest gdzie przy chorym, to z góry wiem, że mój pacjent wyzdrowieje. Pani Medlock uśmiechnęła się błogo. Kochała Zuzannę Sowerby. Ona tak potrafi dobrze wytłumaczyć każdemu swoje myśli. Trzepała dalej. Dzisiaj całe rano rozmyślałam nad jeszcze jedną rzeczą, którą mi wczoraj powiedziała. Mówi mi tak. Razu pewnego, gdy strofowałam dzieci za to, że się pobiły, powiedziałam im tak – Jakem była w szkole, to mnie na geografii uczyli, że Ziemia ma kształt pomarańczy, a zanim skończyłam 10 lat doszłam do przekonania, że cała pomarańcza do nikogo nie należy. Nikt nie ma na własność więcej nad ten kawałek, na którym żyje, a czasem to się dobrze zdaje, że nie ma miejsca dla wszystkich. I niech nikt z was nie waży mi się myśleć, że cała pomarańcza do niego należy, bo tak nie jest. A nie przekonacie się o tym inaczej, jak tylko w ten czas, kiedy was kto mocno potrąci. Otóż dziecko od początku się uczy, że nie ma sensu chcieć sobie zagrabić całą pomarańczę ze skórką i ze wszystkim. Jakby tak kto chciał zrobić, to by i pestek nie dostał, a choćby je dostał, to zbyt one gorzkie, by je można było zjeść. To rozumna kobieta, rzekł doktor Craven nakładając płaszcz. Tak, tak, umie ona wyrazić swoje myśli. Kończyła pani Medlock kontenta ogromnie. Nieraz jej mówiłam, że gdyby była inna i nie mówiła taką rozwlekłą gwarą, to powiedziałabym, że jest bardzo inteligentna. Następnej nocy Colin spał bez przebudzenia, a gdy rano oczy otworzył, leżał cicho i uśmiechał się, nie wiedząc nawet o tym. Uśmiechał, bo mu było tak jakoś dziwnie dobrze. Przyjemnie mu było, że się obudził, przewracał się i przeciągał z poczuciem, że mu jest dobrze. Miał uczucie, że prysły jakieś cienkie, niewidzialne nici, które go dotąd trzymały na uwięzi. Nie wiedział o tym, że doktor Craven byłby powiedział, że nerwy jego uspokoiły się i wypoczęły. Zamiast leżeć, patrzeć na sufit i żałować, że się obudził, jak to dawniej bywało, Miał kolin głowę pełną planów, jakie układał z Mary dnia poprzedniego, pełną obrazów ogrodu, i dika i jego zwierzątek. Tak miło było mieć o czym myśleć. Nie leżał tak więcej nad dziesięć minut, gdy posłyszał tu nóżek na korytarzu i Mary stanęła pod drzwiami. W sekundę potem była w pokoju, podbiegła do łóżka, przynosząc z sobą prąd świeżego powietrza, przesyconego wonią wiosennego poranka. Byłaś na dworze, byłaś, prawda? Znów tak pachniesz listkami i świeżością, wołał Colin. Mary biegła szybko, włosy miała rozplecione, rozwiane, i cała jaśniała i promieniała radością, a twarzyczka jej była zaróżowiona. Tak cudnie na dworze! mówiła zdyszana szybkim biegiem. Nigdy w życiu nie widziałeś chyba nic równie cudnego! Przyszła! Myślałam już w ten czas rano, że nadeszła, ale dopiero zbliżała się. Teraz już jest tutaj. Przyszła. Przyszła wiosenka, diktak mówi. Przyszła naprawdę? zawołał Kolin, a choć rzeczywiście o wiośnie nie miał wyobrażenia, przecież serce mu żywiej bić poczęło. Usiadł na łóżku. Otwórz okno, dodał, śmiejąc się trochę z radosnego podniecenia, trochę z własnej fantazji. Może usłyszymy wesołe śpiewy i granie. A choć mówił to tylko śmiejąc się, poskoczyła Mary natychmiast do okna, otworzyła je w okamgnieniu na oścież, a pokój w tejże chwili zapełniać się począł świeżością, łagodnym wiewem, wonią wiosenną i śpiewem ptasząd. Widzisz? To świeże powietrze, mówiła. Lesz na wznak i wdychaj je całą piersią. Diktak robi, gdy czasami położy się na wrzosach. Mówi, że je wtedy czuje w żyłach i daje mu ono moc i uczucie, że mógłby żyć zawsze, zawsze. Wdychaj je więc i wdychaj. Powtarzała tylko słowa Dika, lecz niemniej opanowała całkiem wyobraźnie Kolina. Zawsze, zawsze. Czy mu to takie daje wrażenie? Spytał, robiąc, jak mu kazała i wdychając pełną piersią świeże, wonne powietrze, aż naraz poczuł, że dzieje się z nim coś nieznanego mu, a cudnego. Mary znów podeszła do łóżka. Wszystko zaczyna kiełki z ziemi wypuszczać, mówiła śpiesznie. Kwiaty się rozwijają, pąkiem zielonym wszystko się okrywa i ta zieleń świeża pokrywa już całą szarość, a ptaszki tak śpieszą z budowaniem gniazdek, lękając się opóźnić, że niektóre walczą o miejsca w tajemniczym ogrodzie. A nasze krzewy róż tak są żywe, tak żywe, aż radość spojrzeć. W lesie pełno pierwiosnków i anemonów, a te nasionka, któreśmy zasiali, wszystkie powschodziły. A Dick przyprowadził liska, kawkę i wiewiórki i młode, malutkie jagniątko. Odpoczęła. Zaczerpnęła powietrza. Nowo narodzone jagnie znalazł Dick trzy dni temu wśród krzaków janowca na wrzosowisku. Leżało przy matce nieżywej. Nie było to pierwsze jagniątko bez matki, jakie znalazł, to też wiedział jak się z nim obchodzić. Zabrał je z sobą do chatki, zawinięte w bluzkę. Położył je tam blisko pieca i nakarmił ogrzanym mlekiem. Było to słodkie stworzonko z ślicznym, dziecinnym pysztkiem i nóżkami trochę za długimi do takiego drobnego ciałka. Dick na ręku je tu przyniósł buteleczkę ze smoczkiem miał w tej samej kieszeni co wiewiórkę, a gdy Mary siedziała pod drzewem z jagniątkiem skulonym na jej łonie, odczuwała taką niezwykłą radość, że ze wzruszenia mówić nie mogła. Jagniątko, jagniątko, żywe jagniątko, które trzymała na ręku, jak dziecko maleńkie pisywała to wszystko kolinowi, a chłopczyk leżał zasłuchany, oddychając pełną piersią, gdy do pokoju weszła pielęgniarka. Przeraził i zdumiał ją nieco widok otwartego okna. Nieraz w upalne dnie dusiła się z braku powietrza, gdyż pacjent jej upierał się, że przy otwartym oknie można się zaziębić. Czy panicz pewny, że się nie zaziębi? Zapytała. Nie, brzmiała odpowiedź. Wdycham świeże powietrze, to wzmacnia. Do śniadania wstanę kuzynka moja zje razem ze mną. Tłumiąc uśmiech, pielęgniarka wyszła dać dyspozycję przyniesienia dwóch śniadań. Znajdowała, że w kredensie jest daleko zabawniej niż w pokoju chorego, a w danej chwili każdy był żądny wiadomości z piętra. Żartowali sobie z małego odludka, który, zdaniem kucharza, trafił nareszcie na równego sobie. Służba cała wymęczona była napadami kolina, a kamerdyner, który był człowiekiem familijnym, nieraz wygłaszał swoje zdanie, że inwalida byłby zdrów, żeby go krótko trzymali. Gdy chłopczyk siedział już na sofie i śniadanie na obojga zostało podane, oznajmił pielęgniarce górnie i wyniośle jak prawdziwy radża, co następuje. Przyjdą mnie tu dzisiaj rano odwiedzić pewien chłopiec, lis i kawka i dwie wiewiórki i malutkie jagniątko nowonarodzone. Proszę mi ich przyprowadzić, skoro tylko przyjdą, mówił. Nie wolno zatrzymywać ich w kredencie i bawić się ze zwierzątkami. Zaraz mi ich tu proszę wpuścić. Pielęgniarka usta otworzyła ze zdumienia. Do usług, ser. Odparła. Powiem ci, co możesz zrobić, dodał Colin. Możesz powiedzieć Marcie, by ich tu wprowadziła. Ten chłopiec bowiem to Marty brat. Na imię mu Dick i jest czarodziejem zwierząt. Mam nadzieję, że te zwierzęta nie ugryzą panicza, rzekła pielęgniarka. Mówiłem ci przecież, że on jest czarodziejem, rzucił kolin ostro. Zwierzęta czarodziejów nie gryzą nigdy. W Indiach są czarodzieje żółwi, wtrąciła Mary. Mogą oni głowy tych żółwi kłaść sobie do ust. O mój Boże! wstrząsnęła się pielęgniarka. Spożyli śniadanie przy otwartym oknie i cudnym powiewie wiosennym. Colin zajadał z apetytem. Mary przyglądała mu się z powagą i zajęciem. Zobaczysz, że teraz utyjesz tak samo jak ja, mówiła. W Indiach nigdy nie miałam apetytu, a teraz zawsze i cieszy mnie jedzenie. I cieszy mnie jedzenie. Ja też cieszyłem się myśląc o dzisiejszym śniadaniu, odrzekł Colin. Może to już skutek świeżego powietrza? Jak myślisz? Kiedy przyjdzie Dick? Lecz Dick nie kazał na siebie czekać. W jakieś dziesięć minut Mary palec podniosła. Posłuchaj, zawołała. Słyszysz głos kawki? Colin nasłuchiwał i uszu jego doszedł najzabawniejszy głos, jaki usłyszeć można w domu. Było to ochrypłe kałkał. Słyszę, odparł. – To sadza – objaśniała Mary. – Posłuchaj teraz. Czy słyszysz takie ciche beczenie? – O, słyszę! – zawołał Colin, zarumieniony z radości. – To owo jagniątko nowonarodzone – rzekła Mary. – Już idą. Dick miał grube, ciężkie buty i choć starał się stąpać jak najostrożniej, to przecież odgłos jego kroków rozbrzmiewał donośnie w długim korytarzu. Mary i Colin słyszeli, jak szedł Szedł aż przeszedł przez drzwi zamknięte na wyłożony miękkim dywanem przedpokój kolina. Proszę łaski panicza, mówiła Marta, otwierając drzwi. Oto jest Dick ze swoimi zwierzątkami. Dick wszedł, mając na ustach swój najszczerszy uśmiech. Niósł jagniątko na ręku, obok niego deptał młody ludy lisek. Orzeszek siedział mu na lewym ramieniu, sadza na prawym, zaś z kieszeni, wyglądał figlarny pyszczek i łapki łupinki. Kolin wolno usiadł i patrzył, patrzył. Tak jak patrzył, skoro pierwszy raz ujrzał był Mary. Tym razem jednak było to spojrzenie pełne podziwu i radości. W rzeczywistości to pomimo wszystkiego, co słyszał, nie miał wyobrażenia, jak ten chłopiec będzie wyglądał, jak również nie zdawał sobie sprawy z tego, że jego lis i kawka i wiewiórka i jagnie mogą być tak blisko niego i niejako cząstkę jego stanowić. Colin w życiu swoim nigdy jeszcze nie rozmawiał z żadnym chłopcem i tak był olśniony swą radością, że nawet nie pomyślał o rozmowie. Lecz Dick nie był ani nieśmiały, ani zawstydzony. Podobnie jak wtedy, gdy pierwszy raz spotkał się z Kawką, a ona nie rozumiała jego mowy i tylko patrzyła. Każde stworzenie musi się wpierw upewnić, z kim ma do czynienia. Podbiegł swobodnie do sofy i złożył Kolinowi jagnię na kolanach. Stworzonko zaś przytuliło się od razu do ciepłego, welwetowego ubranka i poczęło szukać, noskiem kręcić i kędzierzawym łebkiem zlekka trącać go w bok. Rzecz prosta, że teraz. Nikt by nie mógł milczeć. Co on robi? Spytał Colin. Czego ono chce? Chce matki, odpowiedział Dick, śmiejąc się coraz więcej. Przyniosłem je paniczowi trochę głodne, bo wiedział, że panicz chętnie popatrzy, jak się będzie karmić. Uklęknął przy kanapie i wyjął z kieszeni buteleczkę i smoczek. Pójdź tu, maleńki. Powiedział, odwracając delikatnie małą, kędzierzawą główkę brunatną ręką. Tego ci się zachciewa. Z tego tu więcej wyciągniesz niż z aksamitnego ubranka. Masz. I włożył smoczek w miękki pyszczek zwierzątka. Jagnie zaś poczęło ssać z chciwością. Teraz już temat do rozmowy był gotów. Tymczasem Jagnie zasnęło. Posypały się pytania jak grat. Dick zaś odpowiadał na wszystkie. Mówił jak znalazł jagniątko o wschodzie słońca, trzy dni temu. Stał na wrzosowisku i przysłuchiwał się skowronkowi, i przyglądał się, jak wzlatuje coraz to wyżej i wyżej ku niebu, aż stał się jak maleńki punkcik na błękicie. Byłbym go z oczu stracił całkiem, gdyby nie śpiewał, i myślałem sobie, jak też można go słyszeć, gdy go nie widać wcale. Aż tu naraz usłyszałem inny głos oddalony w krzakach Janowca. Było to ciche beczenie i zaraz wiedziałem, że to młode jagniątko głodne i że nie byłoby głodne, gdyby nie było straciło matki. I zacząłem szukać. Dobrze mi się musiał narozglądać, naszukać. Łaziłem tam i sam w Janowcu i dookoła, wszędzie i ciągle mi się zdawało, że nie idę w dobrą stronę. Nareszcie przy skale, na krańcu wrzosowiska, zobaczyłem coś białego. Wdrapałem się i znalazłem to maleństwo na pół żywe z zimna i beku. W czasie całego opowiadania, sadza uroczyście wylatywała i wlatywała przez okno i krakała uwagi o otoczeniu, podczas gdy orzeszek i łupinka robiły wycieczki wśród starych drzew w ogrodzie. Biegały po pniach, zwiedzały gałęzie. Kapitan leżał skulony obok siedzącego na ziemi przy kominku Dika. Oglądali ryciny w książkach przyrodniczych, a Dick znał nazwy popularne wszystkich kwiatów i wiedział, które z nich rosną już w tajemniczym ogrodzie. Tego nazwania nie znam, mówił wskazując na kwiat, pod którym była nazwa Aquilegia. Ale u nas to się nazywa Orlik, a tamto to są lwie pysztki, albo lnianki. I oba rosną dziko, lecz te oto są ogrodowe, z odmianami i większe. Orlików dużo jest tu w ogrodzie. Jak się rozwiną, to będą wyglądały jak mnóstwo motyli białoniebieskich. Muszę je zobaczyć, wołał Colin. Muszę je zobaczyć. Musisz koniecznie, rzekła Mary bardzo poważnie. I nie traćmy czasu. Hejlisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.